Cześć, siemanko, ja jestem Kaikaki, a w dzisiejszym odcinku gramy sobie w Among Us. No i zaczynamy niestety od crewmate'a, no ale może później będziemy jeszcze impostorem. Zobaczymy. Dobra. Na razie kabelki to łatwo. Dobra, pójdę do admina. Mm. Nie. O, tu, kurde. O. Dobra. Mm, tu już nic nie mam. No to zejdę sobie tutaj. <clears throat> Mm. Co, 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 co? O, dobra, git. Nie, czekaj, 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 czekaj. pięć, cztery, trzy. Okej, dawaj, dawaj, dawaj. Complete. A teraz mamy... Ja pierdzielę, myślałem, że już... Yy, kurde, oni... Yy, oksem. No dobra, ale idziemy. To jest tu. Dobra. dwa, osiem, sześć, trzy, pięć. Dobra, git, jeszcze... Błagam. O, zróbcie to, błagam was. Nie przegrajmy od takiej głupoty. Ty, report. Okej, to był żółty. Ż, ż, kurde. Żółty. Mam żółty. Yy, zabil. Zabi na oczach. Na ich. Błagam, wywalić. Dobrze, wywali. Jak to nie był on, no i proszę, proszę. Co to miało być nie on? Dobra, mi się wydaje, że to jest Naruto albo to nie ja. Dobra, ja wiem, że mam tam zadanie, więc Elko. A, jeszcze tu mam. Też spoczko. Kabelki zawsze, luzik. Dobra, git. To wchodzimy. To ma też swoją nazwę? O, to ciekawe. Dobra, i co ja tu mam? To. Dobra. Lewo. Lewo, dół. Lewo, dół, lewo.
Dobra, jeszcze jeden. E, tak, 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 tak. Gites. Ktoś tu idzie, tu zadania nie mam. No więc się wracam. Dobra, se. Okej, teraz se pobiegnę. Git. Hmm. Co jest? pięć, dwa, dwa, jeden, jeden. Ajajaj. dziewięć, cztery, cztery, dwa, jeden. Okej. Idziemy do kolejnego. Mm, cztery. Dobra, tego już nie zdążę. cztery, dziewięć, sześć, siedem, dziewięć. Co jest? Dobra, idę sobie zrobić kabelki. Tutaj, tutaj, tu. O, dobra, zrobione w końcu. A, akurat co zrobiłem. Dobra, jedyne co. Okej. Dead body. Hmm. Gdzie? Pomarańczowy. Hmm, też tak myślę. Czemu? Czekaj, czekaj. Ostatnio to... O. Nie, dobra. Wychodził z węca. Przysięgam. Czekaj, że kto mówisz? Nie, ja tylko do wenta wszedłem przy mnie. Nie, ja tylko ty do... Aha, że on. Dobra, ty wszedłeś. Hmm. To nie ja jeszcze. No, dawaj, głosuj. Jak nie jak to on. No to jak to on, no to no. I uwaga, oby, oby to był on. I... No i git, runda wygrana, zero impostor. Łatwiutko.
Swisspor Blach Stick. Klej do mocowania.
O! Czemu są reklamy? Dobra, mam nadzieję, że jeszcze wejdą. O, są, o ja pierdzielę, ale szybkość. Hmm. A, jeszcze pięć osób.
Jeszcze cztery. Każdy bez masek zakłada maski. Naruto widać, że... Co, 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 co? Jeszcze nie doświadczony S. Aha. Mm. Oho, ale dużo osób nagle. No i czemu wyszedł? Było dziesięć. pięć, cztery. Dawaj, jeszcze może ktoś wejdzie w sek... No! A! Fajny ktoś. Siema ktoś. Fajny ktoś. I uwaga, crewmate'em. Dlaczego? Dobra. Gdzie ja mam? Medbay to jest skanik. Ja. No świetnie, no dobra, nie chcę czekać. To tak. Sześć osób. O, doszedłem, fajno. Zielony. No podaj mi zielony. I ja bym sobie wziął może balonik. Jest biały? Nie. Daj fiolet. Ja spamię. Yy, czekaj, wezmę szary i kapelutek. Mm, no startuj to. Trudno, że jednej osoby. Fajno. Teraz start. Mm. Big brain. Dobra, trzy, dwa, jeden. <clears throat> I... U. <clears throat> Dobra, kluczyk wsadzamy, przekręcamy i zadanie wykonane. Okej. Ja wiem, że mam tu zadanie, więc... Heh. Dobra, minus dwadzieścia jeden, jasne. Dobra, tu zadania nie ma. Tutaj nie ma. Gdzie mam? Tam mam, okej. Dobra. Tutaj. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Gituwa.
Okej. Gites. Otwarte, dobra sprawa. O kurde. Gdzie? Gdle. Hm. O. Impostor jest dobry. Self peppercik chyba. Mnie. Nie. Impostor jest dobry. Czemu? Aha. Ba. Dobra. Czerwony. Cztery, cztery, naprawdę. Ja. Dwaj, dwaj impostorzy nadal. <coughs> Okej. Okay. Czekaj. Co? O, gitas. Aha. Po co, po co? Nie wiem. Banan. Banan widziałem, jak zabija. <laughs> Widział, jak zabija, jak są cztery. Ja pier... No naprawdę, chłop tak kłamie. Widział, jak zabija. Wcześniej nie napisał, teraz pisze. No to dla mnie to jest sto procent czerwony. Czemu bananek? To jest bananek? No właśnie, to jest czerwony. sto procent, kurde. Zabiją jedną, jedną czy tam dwie osoby już. Co jest znowu? Czerwony coś... Coś na obronę? Skip. Nie skip na czerwonego, to jest... No dlaczego? To nawet nie jest on. O, cholipka! Ty, teraz to żem się zdziwił.
To nieźle. A, tu się nie da, no świetnie. No to mam ostatnie dwa zadania. A jest, jest jedno tutaj. Czekaj, o co w tym chodzi? Aha, muszę przelać z jednej na drugą. Okej. I jeszcze jedno mam tu. Dawaj. Dawaj. A, dwa wystarczą. Office. Okej. Przelewamy. Gites. I teraz... Dobra, robię double killa. Skacz tam. Hmm. No co tam? Ja, jest, ja nie jestem impostorem. Ja się będę trzymał tego chłopka. Ja nie mam. Dobra, skaczę. U. No nie da się. Ty, ale kampa. Jeszcze jakby nie było widać ników. Hm. To by było niezłe. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery. Zabiję jedną osobę i koniec. Hmm. O nie, światło. Dobra, teraz patrzymy, kto zginie, bo teraz ktoś na pewno zginie. Naprawdę, a ja za tobą żem chodził wszędzie. No nie wierzę w tą grę. A jest jeden impostor. Dobra. Dobra, zobaczmy teraz, jak wywalą złą osobę, no to kurde, koniec. Dawajcie. Mhm. Aha. No i gites. Wygraliśmy. Fajno.
Dobra, fajne, fajniutko, wygranko, no i spoczko. Zamknij. Dobra, ja już będę kończył. Pamiętajcie, żeby subskrybować, komentować i łapkować. Cześć!